Dobrze. O! Nieźle. Grecja potępia Mongolię. Nic dziwnego. W końcu są z Mediolanem teraz. Jak tam im idzie? Mediolan zniszczony. Miasto marionetkowe. Cóż, życie. Okej. No. Czas wreszcie przywalić. I tak. Sojusznicze państwa miasta. Sproma. Szlaki handlowe. Nie, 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 nie. Pierwsza rzecz. Czy tutaj są jakieś szlaki handlowe do zrabowania? Nie widzę. No dobra. Nie chcę czekać. Okej, jedziemy. Pierwsze, pierwsze, pierwsze będzie... Tak, tutaj przywalić. W tych.
Não podeis estar a falar a sério.
Już na zawsze zapamiętam cię jako kogoś, kto potrafi jedynie polować na słabszych od siebie.
Bom, sendo assim, não temos mais o que falar.
W zasadzie słusznie. Mhm. <laughs> Więc tak, dojeżdżamy tych. Niewielka wygrana niby. A tam. Odrzucamy ich? Tak. Ha! Specjalna umiejętność. Odrzucamy, gdy zadamy więcej obrażeń. O, tymi powinniśmy atakować zdecydowanie. Następnym razem. No dobra. Pikinierzy zdecydowanie wygramy z nimi. Teraz ja myślę zrobić coś takiego. O, sobie ładnie odsunęliśmy. To teraz rozstawiam. O. I przywalę. A jak? O właśnie. <laughs> Złoto jeszcze dostaję za to. Jak tam, jak tam. Przyjaźnie, przyjaźnie, ostrożny. Ha, przybliżamy się ostro. No dobrze. Rozstawić i strzelamy. Uch. Aż wióry poleciały.
Ty, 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 chodź tu. A wy? Nigdzie więcej nie pójdziecie, więc zajmijcie tych robotników. Wy możecie się ruszyć jeszcze? Nie. A, możecie się ruszyć, ale nie atakować. To fortyfikuj do uzdrowienia, niby. Tutaj niby na równo, oni są na górce. Dlatego tak by poszło. Nie chcę się zbliżać do portu na razie, ponieważ będą strzelali do mnie. Hmm. Stoję tutaj. Czuwaj. Wam się nie ruszyłem, ej! Fuck. O, super! Będzie kogo bić husarią. No. <laughs> Lansjerzy. Słynne miejsce. Złota era się rozpoczęła. Łódź może ostrzelać wroga. Oj tak. Koniec z wami. Mediolan? Nie. <laughs> Co ja mogę zrobić tutaj dobrego? Do Colombo skoczyć. trzynaście złota. Jeden im. Oni nie walczą o wygraną, więc co to za różnica. Dobra, tych ja nie chcę atakować tymi. Za to chętnie dojadę o tak. Okej, oni tutaj są obrona na otwartym terenie, mają bonus. To w takim razie dojadę w taki sposób. Przy czym? Okej, tymi mogę się już wycofywać, a raczej napierać w inne miejsce. Tutaj sobie stanę. Mhm. Gdzie nasz generał? Tak, ja potrzebuję dwóch generałów tutaj. O. I teraz jedziemy. Jak obrażenia? trzydzieści cztery. Jeszcze raz. I ledwo żyją. Teraz tymi mogę dojechać tak. Co najbardziej opłaca się z tej strony. No to jedziemy.
Taka równa wymiana. Dwa razy więcej. Niby fortyfikuj. Możemy tak dojechać. Albo tych. O tak. <laughs> Kusznicy. Jakiś żart. O, ci kusznicy. Tak, to był wróg, dlatego oni przestali czuwać. Zaczęli już atakować. Nie strzelę. Strzelę! No tak. Moment, trzy pola. Ach, te działa strzelają na trzy pola. Dobrze. A już tym tutaj nie strzelę. Dopiero zaraz będę musiał się ruszyć. Wejdę sobie na górkę. Dobra. Tak. Robotnicy auto. Czyli uciekajcie stąd. Kogo teraz? Tych nie. Więcej my dostaniemy niż oni. Husaria. Chodźcie tu, zdecydowanie. Zajmijcie miejsce, żeby oni przypadkiem nie zaczęli nam szarżować na artylerię. Tutaj nie ruszymy się. Tu. Ho, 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 ho! To mi się też podoba. Chyba nie rozwalimy wszystkich. Tak, coś tam zostanie. Robi miejsce. I jak? Pierwszy szczyt w Lizbonie potrzebuje pięciu tur, by zebrać głosy. <laughs> No cóż, jeszcze coś tam przegłosuje przeciwko mnie, jak widać. Tym trzeba będzie jechać. Ktoś jeszcze? Wy nie macie niby rozkazu. Czuwajcie. Fortyfikujcie do uzdrowienia. Dobra, wy też. Co się dzieje? Porto pewnie będzie strzelać. No jasne. Ile? trzydzieści dziewięć. Jej!
Psz, psz, psz. Ile? dwanaście. Oj, jedna husaria mi zginie. Zupełnie się nie zgadza z tym, jak było w rzeczywistości. Uuu! Jak się obroniła! Już niestety to jest za dużo. W tylu chłopa jednak można jednego husytę powalić. Pamiętajcie o tym, że my się tutaj leczymy nawzajem. Dobra. Teraz muszę tak dojechać, żeby jak najwięcej obrażeń zadać.
Wspólny interes to największa siła wszechświata.
Znowu ten wspólny interes. Okej. Tak wjeżdżamy. Tak. Tutaj muszę zrobić miejsce, potem będę bił tych. Teraz skończyć z tymi. No bo co oni tutaj będą na jakiejś górce sobie siedzieć? Kraków może ostrzelać wroga. <laughs> O, dostaliśmy jednostkę! Jak miło. Akurat tak się zastanawiałem, czy może zrekrutować jeszcze jedną. I tak zrobię. Dodatkowo. To tutaj, tutaj, tutaj. Husarię. Od razu leczenie. O, jeszcze atak w trudnym terenie dałem. <laughs> Wiatrak, niech będzie. Produkcję zwiększy. Okej. Bić czy nie bić? O to jest pytanie. Ale najpierw strzelę. Bardzo mi miło. Tak mocno giną. I teraz możemy ich jechać. Co on jakimiś petardami rzuca. A? Tymi to bijemy. dwadzieścia jeden versus czterdzieści cztery. Tutaj na front muszę skoczyć oczywiście. Też strzelaj. Ha! I już niestety koniec. Nie ma takiego bicia naszych.
Mm, tak, znowu jacyś szpiedzy nieprzyjaciela. Podarunek jakiś? Znowu, może dostaniemy kolejną jednostkę. Bardzo by było miło. Jak tam? Przyjaźń, przyjaźń, ostrożny. <laughs> Weźmiemy Porto. Już dosyć mocno uszczuplimy potęgę Marii, ale dopiero jak weźmiemy Lizbonę, to będzie moc. Moment, kogo ja miałem wybranego? Mi tak pokazywało dziwnie. Yy, was? Jakoś pokazywało, że bardzo dużo obrażeń zadam, ale nie wiem kim. No dobra. Skoro jesteśmy tutaj, to raczej opłaci się rozwalić tych kuszników. Ale jeszcze bardziej opłaci się stanąć obok naszych jednostek, ponieważ wtedy będziemy ich leczyli. Tak. No możemy już jechać. Powoli, ale jednak zdecydowanie do przodu. Jak tam? A wy możecie się ruszyć? Już nie. Wy też nie. No dobra, to tak dojedziemy. <laughs> Minus dwanaście jedynie. I tak. Leczenie wzajemne. Tutaj też medyk. Super. A wy? O, ta jednostka też mocno leczy. To powinniście się z nimi zamienić, jak już ci się wyleczą. Dobra. Atakujemy? Nie, nie atakujemy. Fortyfikujemy do uzdrowienia. I teraz archeologia. Chyba nadszedł czas. Karabiny Gatlinga? A może jednak nie? Archeolodzy. Dobra. Karabiny. I węgiel. I nie tylko. Tak właśnie myślałem. Jakoś lubią strzelać do moich husarzy. <laughs> Co to ma znaczyć? A, większe obrażenia zadam niż oni. To dobrze.
O, twoje miasto stało się religijne. Buddyzm. Ej! To jest wielki wpędol. Tym złożymy najpierw. Teraz. Mamy husarię. Tych trzeba oczywiście stąd wycofać. Tutaj będą też się leczyli. Natychmiastowe leczenie. A tam. Lepiej będzie, jak weźmiemy szturm. I tak, wy też leczycie. <laughs> Wszyscy się skupimy w jednym miejscu. Będziemy się nawzajem leczyć. Wy też macie leczenie? To już tutaj. <laughs> Dobra, czuwaj. Co zrobi Kraków? Zakup? Musiałbym wyjść kimś? Nie. Wybudujemy coś normalnie teraz. Na przykład arsenał. Tak, jednostka bez rozkazów. Coś poza tym? Mekka ma czterech obywateli. Szaleństwo. Jest malusia. Warszawa przyjmuje... What? Jaką? Artyleria, ostrzał pośredni. Może wykonywać ostrzał ponad przeszkodami. Pod warunkiem, że inna jednostka ma cel w polu widzenia. To dlatego ja tutaj mogłem. E, wbrew pozorom to nie jest głupi ruch. A ty możesz strzelić? Nie. Też się ruszysz. E, no dobra. W takim razie to wygląda na... Fuck. Jakiś undo by się przydał. Albo load. Czy loadować mi się chce? Nie. To tak. Aha. Wiem co robić. Wy ewentualnie będziecie szturmowali. Więc dobrze. I hi, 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 hi. Kolejni husarzy. Wskakujemy tu na górkę. A tutaj tak.
Bić Porto? Nie. Strasznie dużo obrażenia. Ty nic. Wy z kolei dobrze by było, jakbyście poszli tu, a wy tu z kolei. Hmm. Ale to wystawi nas na atak znowu. Dobra, musisz sobie poradzić. Przez tą jedną turę będziesz tutaj, potem cię jakoś przestawimy tu, żeby znowu dwóch było, czyli tych dwóch. Dobrze. Tak, ty nic nie rób. Też. O, <laughs> dwadzieścia pięć, dwadzieścia i tak dalej. O, jak się strzelają. Barbarzyńcy. Minus czterdzieści jeden. Fuck, ostro biją. Jeszcze ktoś? Jak to? Dwie jednostki? Co to miało znaczyć? Rzeczywiście, dwie jednostki tutaj są. Trzeba szybko bić. O, jedna jednostka wyszła. <laughs> Jej strata. I co? O, exp. Rakebuzerzy niestety nie wytrzymali napięcia. A, trzeba niestety kupić następnych na ich miejsce. Może nawet nie jednych. I co tam? Medyk, oczywiście. <laughs> I tak. Okej, lepiej będzie tymi. Ale czemu nie możesz stąd? Lepiej będzie tymi, ponieważ ja się uleczę przynajmniej częściowo. Dobra, teraz muszę coś zrobić, żeby mocniej leczyć tych. To dojadę... Hmm, nie dojadę. O tak mogę dojechać. Wywrócił się o konia. Git. I teraz, teraz tutaj. Tak. O, będzie spore leczenie. To mi się podoba. A, artyleria. <laughs> Uuu, jakie wysokie obrażenia! Wbrew pozorom.
<laughs> czterdzieści osiem tutaj mam, tu, tu już pięćdziesiąt jeden. Widać się zbroi. Gdzie ta moja dodatkowa jednostka? Tutaj jest. No przybywaj wreszcie. Awansuj oddział. Aha, morski grabieżca. Plus dwadzieścia procent siły bojowej przeciwko miastom. Ukradzione złoto równe trzydzieści trzy procent obrażeń zadanych miastu. Tutaj oddziały abordażowe piętnaście procent przeciwko pływającym. Lub natychmiastowe leczenie. Niech będą te... Natychmiastowe leczenie. Zaraz kogoś następnego spotkam i co? On się wycofał. To coś dziwnego, co się pojawiło, to jego wycofanie. Mamy podwójne premie? Zapewne nie. Ale cóż. Przynajmniej większe pokrycie. Dobra, kto jest jeszcze bez rozkazów? Ty. A. Trochę rośniecie w siłę. Dobrze. Wy też się leczcie. Fuck! Co to miało być? <sighs> Kolejna jednostka mi zginęła. Przynajmniej
Kiedy patrzymy w przeszłość, wszystko wydaje się piękniejsze i właśnie w tej niedostępnej wieży przeszłości rodzi się tęsknota.
wspaniale. Hmm, Ptolemeusz. Odkryj technologię.
Industrializacja oparta na maszynach, będąca znakiem
Eee, czemu nie mogłem wybrać sobie którą? Co za chamstwo. Czyżby dlatego, że mogłem tylko jedną? Nie. A jednak. On dał jakiegoś dużego boosta do... Tak. Z tego co widzę, on po prostu dał bardzo dużego boosta do nauki. No to nieźle. Teoria naukowa, szkoła publiczna. Strzelcy! Oj tak.
Ho, ho, ho! Jednostki stojące w trudnym terenie, ale ja chcę... No cóż. Hmm. Chcę atakować miasta. Dobra, to jednym dam to, drugim to, żeby w miarę balans był. Hmm, zaraz tutaj ulepszą węgiel na pewno. A co to? To złoto jeszcze nie było eksploatowane? Czy coś ulepszacie? Zobaczymy. Kawaleria zniszczona. Karabiny Gatlinga! Oh, idziemy na front! Idziemy na front! Coś jeszcze w ogóle mogę tutaj ulepszyć? Nie. To tak. Karabiny Gatlinga! Karabiny Gatlinga! Ale jazda! To bierzemy! Czy może artylerię? Nie, karabiny Gatlinga. No jasne. To najlepsza opcja teraz, bo one walczą w zwarciu. Więc powinny być niezłe. Dobra, czy uda mi się teraz już to rozwiązać? Premia przeciw miastom plus dwieście sześćdziesiąt pięć procent. Tutaj dwieście piętnaście tylko. Salwa. Który to poziom? Poziom trzeci. Poziom drugi. Drugi. Musiałem salwę tutaj wziąć kiedyś. No to przywalimy salwą. Coś mi się widzi, że już teraz przejmę to miasto. Najwyższa pora. Będzie wtedy to nasz teren. I dzięki temu... O! <laughs> Kogo wysłać? czterdzieści obrażeń. czterdzieści jeden. czterdzieści. Cóż. To jedziemy w takim razie tak. czterdzieści. No to niech będzie czterdzieści. No! Ha! Zdobywamy trochę złota. Co możemy zrobić? Zwiększy niezadowolenie o dwanaście lub o siedemnaście przyłączenie miasta. A wyburzenie? Ojejoj!
Populacja miasta będzie wymierać o jeden w każdej turze, aż osiągnie zero i miasto zostanie usunięte z gry. W czasie wymierania miasto znacznie zwiększa się poziom... podczas wy wymierania. Huh. Niezadowolenie będzie malało o jeden w każdej kolejnej turze. Na to nas stać. Miasto marionetkowe dwanaście. Chyba będzie... Yy. Co zrobić? No bo następne miasto też będę musiał jakoś obsłużyć. Zdaje mi się, że zrobię tak. Moment. Dobra, burzymy Porto. Hehehe. Spójrzcie na to. <laughs> Chcieliście coś? <laughs> Dobra. Jak tam? Ojojoj! Zmalały twoje punkty. A jak tutaj? Spodobała się propozycja, ale jak widać nikt nie ma mi za złe tego, że niszczę tutaj miasto, chociaż może się okazać, że nagle tak będzie w następnej turze. Trzeba będzie zajrzeć.